Masz? O jest, jestem na żywo.
NIŻATYCE nie ma.
Trwa.
Ta?
No pokazuje mi. No pokazuje mi.
Że ja włączę od nowa NIŻATYCE wpiszę.
Ej, płynnie mi to działa. Zobaczę sam. Jaka jakość.
Czekaj, wchodzę, wchodzę, wchodzę.
Płynnie jakość z dupy wyjęta. NIŻATYCE. Masz?
Ej, wiesz, jakiś filmik na YouTube Niżatyce. Włącza mi się jeszcze.
Pewnie chujowa jakość. To masz? Masz czy nie?
Co? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Czekaj sekundę. Jeszcze czekaj. pięć sekund.
O jest! Jeden oglądający.
Czekaj.
Jest na moim kanale. Wyślę ci linka.
To nie ja. pięć sekund.
Ej, zajebiście. O jest!
A to nie jestem ja.
Jest! Ej, zajebiście mi to działa.
Czyli masz jednego widza, Nowciu.
Masz? Widzisz czy nie?
Cześć, wpisałem VASTIS mi szuka już. E, mam chyba.
Wyślę ci na Discorda link. Masz?
No nie mam, musisz mi linka wysłać.
Dobra. To sensei. Zobacz sobie.
A bo ty już włączyłeś.
Nie powinno być lagów. Ale chuj.
Ej, dobra, ale ładnie ci to działa.
Ładna grafika?
No ciul ładna. W sensie nie taka ładna, ale jest takie czterysta osiemdziesiąt.
A ustaw sobie siedemset dwadzieścia.
Mam siedemset dwadzieścia ustawione.
To trochę chujnia.
W sensie jest może ładne, ale jest ten. Są tak jakby rozmazane są to.
A. A teraz widzisz wszystko, co robię?
Ta. Jakość masz ładne, ale...
Ale co?
Kurwa.
Kurde, czekaj, Valoranta odpalę. Ciekawe, czy jak to na grach będzie. Albo nie, Fortnite'a. Wszystko widzisz? Co?
Ja mam, czekaj, wysłałem filmik. No masz, sprawdź. Sprawdź, czy laguje.
Będziesz na live pozdrowiony. Cieszysz się?
Czyż ty trzeba... O! Zajebiście.
Laguje tego Far Cry'a?
Tam może tysiąc osiemset p. Zajebiście działa. Czekaj, puszczę, bo...
Co zajebiście działa.
Ta kurwa.
Czekaj.
Nie laguje w ogóle, ale zajebiście wygląda.
Kurwa, sprawdź ten mój filmik.
No sprawdzam! No to ten, no to fajnie wyszedł.
Fajnie?
No.
Nie ma lagów?
No nie, nie ma. Płynie. I tysiąc osiemset p masz.
tysiąc osiemdziesiąt p mogę zobaczyć. O kurde.
Jak tam? Mam lagi? Na tym oglądasz tego streama?
Dobra, będę jutro nagrywał. Ta, u ciebie też.
Ale zobacz, oglądasz tego streama?
No.
No to wejdę na grę jakoś. Czy będę jakieś lagi.
Kurde, bo ja się słyszycie podwójnie. Co to?
A jest jakieś opóźnienie? Duże?
Jest opóźnienie w ciul.
Ile?
Znaczy takie pięć sek-, pięć, dziesięć, dziesięć sekund.
To nieźle. Ciekawe, czy Fortnite pójdzie. Włącza mi się. I co? Lag... Pewnie w chuj ten. Co? Jak będzie ładnie, to będę mógł nagrywać. Jak?
Czekaj. Dwa, na obciu. A masz ucięty. <laughs> Ucięty dopek filmik masz.
Jak ucięty?
No tak jakby...
A, bo ja ten... Nie mam przechwytu gry chyba, co?
Pół ekranu. No ta, nie masz przechwytu gry, masz tylko przechwytywanie postaci. Ale z tego co widzę, to w lobby masz git. Musisz wejść do gry, żeby zobaczyć lepiej.
I teraz? Wiś lobby?
Teraz, czy zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę, jak delay zejdzie. Na...
Wiś, lo wiś lobby.
O, teraz widzę git, teraz widzę git.
No to dobrze. A te... Czekaj. Solo. Zagram solo.
Zero. Zero lagów dopek masz. Ej, nagrywamy może Fortnite'a dopek, żeby się do tym wybić we dwóch?
A ładnie. A jest, jest chujowa jakość?
Nie no, zajebista, wa- znaczy... No dobra jest jakość.
Tylko po nocach trzeba by było. <laughs>
<laughs> Czemu po nocach?
Bo dobry interes wtedy.
A to internet do nagrywania przecież nic nie ma.
Ale do streamingu. Jak?
A bo ty chcesz streamować. Ej, no to w sumie można by było tak zrobić. I zapisy z live'a swojego by się brało i na mój kanał wrzucało.
Jak?
No dobrze jest.
Ladży?
Powiem tak. No, zacięło cię przed chwilą.
No.
Ta, zacina cię.
Ale postać?
Teraz postać właśnie i tak świat. I praktycznie wszystko jest teraz w tych, w pikselach, jak się ruszasz.
Kurde.
Za słabe przesyłanie masz, w sensie internet masz za słaby do streamowania.
No. Dobra, nie ma co.
Ale...
Potwierdź. Do Ome T V by mógł być chyba, co?
No ta, na Ome T V.
Zobacz teraz.
Co?
Zobacz teraz.
A co zmieniłeś?
No jakość powinna być lepsza.
A jakoś teraz mi... A, czekaj. Jak to mam zobaczyć? No teraz jak, jakoś lepsza.
A ścina?
Yy, czekaj. Nie, nie zacina. Nie ścina, nie ścina, no
<clears throat> Dobra. Co? Omegle. Dobra, chuja, wyłączamy, co?
Co?
St- streama wyłączam.